Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam na rozkład kart. Dzisiaj robimy rozkład z serii Masz bardzo ważną wiadomość i zaraz zobaczymy, jaka wiadomość, jaka podpowiedź tutaj pojawi się w tym rozkładzie dla Ciebie. Masz bardzo ważną wiadomość od kart Tarota. A ja zapraszam, kochani, do subskrypcji, lajkowania, komentowania, bo to wszystko wspiera kanał, pozwala go rozwijać, robić dla Was rozkłady kart. I oczywiście bardzo, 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 bardzo dziękuję za wszelkie wsparcie z Waszej strony. Dzisiaj rozkład Masz bardzo ważną wiadomość. Zobaczmy, jaka to wiadomość, jaka podpowiedź będzie pokazana właśnie w tym rozkładzie dla Ciebie. Bardzo ważna wiadomość dla Ciebie od kart Tarota. Mhm, dziesiątka, okej. Rydwan, siódemka z Wielkich Arkan, liczba losu, wszystko w życiu ma swój czas. Jest czas na radość, jest czas na relaks, jest czas na pracę, jest czas na miłość. Tutaj mamy Asa Denarów, kartę szczęściarza. Jedynka asa, as, czyli początek, inspirujący początek, coś nowego idzie do Ciebie, tak jakby dar od losu. Może to być nowa propozycja, która dużo zmieni w Twoim życiu, bo ten rydwan przyspieszy, pojedzie w konkretną stronę, jeżeli podejmiesz to wyzwanie, bo as denarów jest pewnego rodzaju okazją do wykorzystania i może się okazać, że to będzie jakiś przełom, będzie zalążkiem jakichś przełomowych zmian właśnie dotyczących Twojej przyszłości. Więc coś nowego, coś do wypracowania, bo pamiętajmy, że tutaj mm, z nieba raczej w życiu nigdy nic nie spada, natomiast as jest portalem od wszechświata, od wszechświata, który podpowiada, że jak zadziałasz, wykorzystasz tą szansę, to w asie denarów masz obietnicę sukcesu, rozwoju, zysku. No jest to portal obfitości, więc przy umiarkowaniu, czyli takim właśnie rozsądzaniu trochę, co jest dla mnie dobre, co lepsze, a co najlepsze i łapaniu mm, dobrej perspektywy na to, żeby w życiu nie przeholować, nie przegalopować, a raczej podejść do tego na spokojnie z umiarem, ale jednak skorzystać, bo w umiarkowaniu jest poszukiwanie yy, tak jakby złotego środka, najlepszej opcji yy, do wyboru, yy, właśnie po to, żeby yy, trochę uporządkować swoje życie, yy, Karty mówią, że masz w sobie potencjał do wykorzystania, masz talent. A jednocześnie też energię do działania, bo tutaj mamy ten ogień i twój rydwan dopiero się rozpędza. Jest jeszcze wiele rzeczy nieodkrytych. Ten księżyc jest pewnego rodzaju tajemnicą, która może wyjdzie na światło dzienne właśnie jak zaczniesz działać. Może ta karta mówić, że jesteś dość wyważoną osobą w każdym aspekcie życia, ale lubisz i chcesz kochać intensywnie, ale też nie chcesz, żeby związek pochłonął całe twoje życie. Nie lubisz ekstremalnych zachowań w swoim życiu, natomiast czekasz na takie szanse do wykorzystania. Jeżeli miała być, być to nowa relacja, to będzie się ona rozwijała dość y, powoli, ale będzie bardzo intrygująco i inspirująco, bo to może być propozycja od konkretnej osoby. Tutaj mamy kartę raka. Umiarkowanie to jest karta strzelca. No i wspólny cel do zrealizowania. Może to być wspólna relacja, może to być wspólny biznes. Tutaj mamy umiarkowanie, czyli taką harmonijną energię, też wymienianie między sobą energii. Tutaj mamy alchemię relacji. Jeżeli chodzi o relacje partnerskie czy romantyczne, to tutaj mamy tą alchemię miłości i takie właśnie oddziaływanie magnetyczne na siebie nawzajem. W rydwanie y, energia trochę przyspiesza, więc może tutaj y, tej osobie bardziej zależy na tym, żeby wszystko w relacji poukładało się y, Wam y, fajnie, ale też dość szybko. Umiarkowanie trochę jednak stopuje. Ym, może ta karta umiarkowania sugerować, że jedną z osób wciąż łączy coś z poprzedniego związku i teraz potrzebuje jeszcze czasu, żeby... Bo to mogą być tylko emocje, tak, jeszcze uwięzione w przeszłości. I tutaj y, może ta osoba być, y, mieć potrzebę takiego trochę jeszcze y, czasu na to, żeby y, cierpliwie sobie wszystko uporządkować w głowie, w sercu. Y, ta karta pokazuje osobę, która chciałaby Przyspieszenia, chciałaby mm, szybkiego rozwoju relacji. No to jest rydwan. Mamy emocje dwójki osób. Jedna z osób może być troszkę takim hamulcowym, bo akurat ma taki moment w swoim życiu, kiedy jeszcze nie ma w sobie takiej stuprocentowej gotowości, żeby po-, pognać tą, tym rydwanem w nieznane. Jest propozycja od, tak jakby właśnie od tego rydwanu w stronę umiarkowania, czyli tak jakby od raka w stronę strzelca. Ale tu nie chodzi konkretnie o znaki zodiaku, chociaż może być to pewnego rodzaju podpowiedź. Tu chodzi o to, żeby właśnie mm, wykorzystać tę, tą opcję i pozwolić relacji popłynąć na falach emocji i takiego wzajemnego przyciągania. W rydwanie, rydwan ma w sobie potrzebę właśnie regulowania emocji. Jego pociąga bardzo siła charakteru drugiej osoby i czasami też próbuje się zbyt mocno przypodobać drugiej osobie. Ale też rydwan ma to do siebie, że wycofuje się, gdy poczuje taki powiew desperacji ze strony tej drugiej osoby. Więc tutaj warto zauważyć tą propozycję płynącą od rydwanu i po prostu dać szansę na spróbowanie, a co będzie dalej, to dopiero czas pokaże, jeżeli to jest nowa znajomość. Na pewno pewnego rodzaju wyzwania i różne okoliczności mniej lub bardziej sprzyjające będą przed tym rydwanem się pojawiały, ale wspólnie jesteście w stanie tutaj wszystko tak poukładać i uporządkować, żeby to, co trudne, przezwyciężać. Bo rydwan koniec końców obiecuje zwycięstwo, właśnie pokonywanie różnych przeciwności losu i wydobywanie z, ze związku, z relacji wszystkiego tego, co najlepsze. I tutaj mamy ten as denarów, który, tak jak mówię, jest tym portalem szczęścia, więc naprawdę może się tutaj ym, wiele wydarzyć w Twoim życiu w takim kontekście zmian i zaczynania od nowego, od nowa, bo asy to są początki. Ósemka, czyli pełne zaangażowanie, kucie żelaza póki gorące, po siódemce ósemka, czyli widać, że ten rydwan będzie miał tutaj dominujący głos i trochę rozrusza tego, tą osobę w energii umiarkowania.
Być może uda mu się trochę przyspieszyć rozwój relacji. Ósemka denarów, czyli takie skupianie się na celu, na tym, żeby budować, żeby wspólnie planować, inwestować. Rydwan zazwyczaj, przepraszam, no rydwan też, ale ta ósemka denarów przede wszystkim kojarzy się z takim działaniem, z czasami no, pracą, która ma być konsekwentna, czyli decyzje też mają być takie odpowiedzialne. Więc niezależnie, czy jesteś singlem, czy jesteś w relacji, ta karta radzi, aby podjąć ten, tego denara, zaryzykować i zainwestować go tutaj, dołożyć do tej ósemki. Yy, czyli karta zachęca do rozwoju, cokolwiek miałoby to być, jakakolwiek nowa szansa dla Ciebie się pojawi w życiu, czy dotyczy życia zawodowego, czy miłosnego, to ta karta podpowiada, żeby mm, stawiać na rozwój. I mamy rycerza mieczy. Rycerz mieczy ma to do siebie, że on się, to jest trygon powietrza, bliźnięta waga, wodnik, więc nie ma to akurat odbicia w tych kartach. Natomiast może nie chodzi tu o znaki zodiaku, a bardziej właśnie o postawę, żeby jednak zawalczyć o to, na czym Ci zależy, bo rycerz mieczy ma to do siebie, że on zawsze pędzi do przodu. Ym, może czasem pokazywać osobę, która za bardzo pędzi przez życie. Nie, nieustannie dąży do, yy, może to jest właśnie Twoja energia, może to jest właśnie ten Twój rydwan, który pędzi jak szalony i wykorzystuje każdą y, możliwość. Y, pędzisz przez życie, nieustannie dążąc do y, zaspokajania jakichś swoich potrzeb y, i może nie podejmujesz najlepszych decyzji, bo ta, to umiarkowanie może mówić o tym, że właśnie warto czasem pewne rzeczy uporządkować, uspokoić emocje. Umiarkowanie jest pewnego rodzaju uleczaniem samego siebie, wyciszaniem, bo tu chodzi o to, żeby jednak dobrze balansować w życiu i łapać, starać się łapać tą harmonię i ten work-life balance, ten złoty środek, który jest jednak zdrowszą opcją na życie niż taka opcja, jaką reprezentuje rycerz mieczy. Bo um, rycerz mieczy tutaj zachęca do zwolnienia tempa, tak? Um, on jest wyraźnie zestresowany, trzyma ten swój miecz i już sam nie wie, w którą stronę ma gonić um, tym rydwanem.
Więc może masz taki moment w swoim życiu, że trochę jesteś zafiksowany na te nowe y, y, szanse. To umiarkowanie może mówić, że płacisz wysoką cenę za tą swoją fiksację. Może to być właśnie to, że robisz, rozwijasz się aż i tak ciężko pracujesz, bo w końcu ósemka denarów jest kartą ciężkiej pracy. Robisz to kosztem na przykład swojego zdrowia, tak? Zdrowia w takim ogólnym rozumieniu, więc może tu chodzić o ciało, może tu chodzić o umysł, może chodzić tu o twoją duszę. W każdym razie mogą karty tutaj sugerować, że intensywnie od, odczuwasz pragnienie, żeby trochę znormalizować swoje życie i trochę właśnie przyhamować tym rydwanem. Rycerz mieczy może sugerować, że może być konieczne sprawdzenie, czy ta intensywna praca, intensywne dążenie do spełniania kolejnych celów, kolejnych pragnień nie wyrządza ci krzywdy. Więc tak jakby karty mówiły, połącz się z tym swoim spokojnym, kochającym miejscem w sercu, takim właśnie ukrytym głęboko, pod, pod tą powłoką napięć i stresu. Bo tu chodzi o to, żeby jednak zbalansować pewne rzeczy w życiu, trochę pogodzić się sam ze sobą, uwolnić się od tej presji gonienia, zdobywania, bo to czasami też sprawia właśnie, że jest coraz więcej jeszcze stresu i konfliktów w twoim życiu. A tutaj ten przekaz poszedł w tą stronę, że tak jakby karty chciały ci powiedzieć, że przed tobą jeszcze wiele szans do wykorzystania, ale to, na co warto na dzień dzisiejszy postawić, to jest twoje dobre samopoczucie. Ono musi być dla ciebie najważniejsze, bo spełnienie, którego szukasz, yy, ziści się o wiele szybciej yy, w momencie, yy, kiedy twoje serce będzie otwarte, zrelaksowane, życzliwe, a trójka mieczy pokazuje, że na dzień dzisiejszy jest trudno w twoim życiu. Mimo że masz tego asa denarów jako kartę szczęściarza, to jednak tak jakby karty chciały cię ostrzec, że byś jednak zatrzymał, wstrzymał trochę ten rydwan. Umiarkowanie jest dla Ciebie wskazane. Więc tutaj weź głęboki oddech i po prostu pewne rzeczy sobie odpuść, bo nowe szanse cały czas do Ciebie przychodzą i być może ten rycerz mieczy chce Cię ostrzec, że za bardzo się w tym swoim dążeniu do obsesyjnym myśleniu o sukcesie trochę się pogubiłeś. Masz tą kartę samorozwoju tutaj bardzo intensywną, a ten rycerz może mówić, że twoje, twój pęd życiowy może okazać się autodestrukcyjny. Więc tak jakby karty, bo tutaj mamy tą trójkę mieczy, czyli takie poczucie, że niby wszystko jest ok, mnóstwo szans do wykorzystania, a ciebie to nie cieszy, tak? Ty już czujesz, że twoje życie, w twoim życiu zrobiło się zbyt trudno, tyle masz sukcesów, a, a ty czujesz, że nie jesteś już yy, w stanie się nimi cieszyć. Mhm. Więc upewnij się, że to, do czego dążysz, na pewno jest zdrowe i godne ciebie, bo tutaj może rzeczywiście ten rycerz chce cię nakłonić do tego, żebyś trochę zwolniła, czy zwolnił i spojrzała na swoje życie trochę z innej perspektywy, bo być może nie widzisz wyraźnie swojej obecnej sytuacji, bo znowu kusi cię jakiś nowy cel. I twój rydwan wcale nie chce się zatrzymać, bo ty cały czas stawiasz tutaj na ten rozwój. A rycerz mieczy ma to do siebie, że zawsze chce pędzić do przodu. I mamy pazia buław, mhm, czyli plan. Pazie mają to do siebie, że uwielbiają planować, a paź buław to jest inspiracja, nowy pomysł i gotowość, żeby właśnie znowu rzucić się w wir pracy. Ten paź może mówić, że idzie do ciebie jakiś inspirujący nowy początek, ale podejdź do tego właśnie z takim trochę luzem, z dystansem, z umiarkowaniem. Bo paź buław może mówić, że masz w sobie jakąś, masz w sobie dużo optymizmu i właśnie ochoty, żeby ciągle dążyć do robienia wielkich, nowych rzeczy.
A tak naprawdę też chcesz, żeby w Twoim życiu było, była radość, szczęście, zabawa. Więc może ten paź buław kontra rycerz mieczy, yy, właśnie to uświadomienie sobie, co jest w życiu najważniejsze, może sprawić, że jednak właśnie taki pomysł na trochę odpuszczenie sobie i postawienie na tą energię radości z życia sprawi, że krok po kroku, ale wydostaniesz się z tej trójki mieczy, czyli takiego poczucia, yy, że zrobiło się za trudno, że masz, yy, że mimo tylu sukcesów yy, nie potrafisz się z nich cieszyć, tak? I tutaj ten paź yy, jakby podpowiada cię, yy, tobie, yy, żeby jednak postawić na mm, przejście w nowy etap w swoim rozwoju osobistym i znaleźć trochę więcej przestrzeni na zabawę, na, to, na tą otwartość i gotowość do próbowania nowych rzeczy, ale nie pod presją właśnie tego rycerza buław, ale bardziej y, rycerza mieczy, ale bardziej właśnie mm, takiego y, planu, który da ci więcej radości i szczęścia niż y, może pieniędzy, bo czy właśnie mm, tu nie chodzi o to, żeby ciągle rywalizować, bo tak jakby ciągle rywalizujesz nie tylko z innymi, ale też sam ze sobą, a tu chodzi o to, żebyś odnalazł też w sobie tą iskrę szczęścia i radości i po prostu też skorzystał z tej energii pazia buław, Bo paź buław namawia do tego, żeby czerpać z życia też tą energię radości, zabawy, stawiać też, odnaleźć też ten czas na przyjemności, na przygody, na podróże, na nowe znajomości, na podtrzymywanie przyjaźni, bo do tego też potrzebna jest ten ogień, energia, no i ta przestrzeń, czas, żeby mieć to życie towarzyskie, które sprawi, że czasami łatwiej jest wybrnąć z trudnych sytuacji i złapać inną perspektywę, kiedy ma się koło siebie właśnie tą energię szczęścia, radości i osób, energię osób, które potrafią wspierać, tak? I trochę potrafią właśnie ściągnąć, uporządkować pewne sprawy w twojej głowie, tak jakby naświetlić ci inną perspektywę, pokazać ci, że można inaczej, można bardziej z pasją, bardziej z energią radości do czegoś podchodzić, a nie wiecznie tylko w stresie yy, gonić i osiągać, odcinać tak jakby kupony tym mieczem, tak? I, i ciągle mieć cel, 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 a na koniec jest tylko zmęczenie. I mamy asa kielichów, czyli no właśnie, drugi as. Tym razem as kielichów, który namawia Cię do zaopiekowania się swoim y, kielichem uczuć, swoimi emocjami, tak jakby docy- zatrzymaj się po to, żeby docenić siebie y, samego. Zajrzyj w swoje, swoj, do swojego kielicha uczuć i zobacz, co tam jest tak naprawdę, czego Ty w życiu pragniesz, potrzebujesz, bo być może w tej pogoni za sukcesem to, co najważniejsze w Twoim życiu, kuleje. Brakuje Ci tej miłości i radości. Tak bardzo zafiksowałeś się na mm, tych denarach i na zdobywaniu kolejnych celów. Mm, To może być mm, karta, która mówi o tym, że źródło szczęścia jest tak naprawdę w sercu, więc warto zajrzeć czasem, od czasu do czasu do tego serca i zobaczyć, czym napełniłaś ten swój kielich. Czy on jest na tyle mm, pełen pozytywnych emocji, że dobrze czujesz się sama ze sobą, bo ten, ta trójka mieczy może mówić o tym, że w tym pędzie za sukcesem ten twój kielich troszkę się wysuszył, nie za wiele pozytywnej energii tam w nim się znajduje, więc teraz warto postawić na to, żeby zaopiekować się tymi swoimi emocjami i zatrzymać trochę ten, tą pogoń za pieniądzem, za karierą, bo to często pozbawia nas właśnie wrażliwości na emocje. Tak jesteśmy zafiksowani na, na celach, że te nasze kielichy uczuć wygasają i nie mamy przestrzeni, czasu, ani tych emocji w sobie, żeby właśnie odczuwać też miłość i radość w swoim życiu. Stąd może to umiarkowanie się tutaj pojawiło. As kielichów to jest symbol nowego początku dla Ciebie. Jeżeli sobie uświadomisz, że potrzebujesz tych zmian w swoim życiu, nagle się okaże, że ten kielich napełni się mnóstwem pozytywnych emocji i ten portal szczęścia zostanie aktywowany. Więc tak jakby ta karta mówiła do Ciebie, Że znajdziesz nowe i wspierające otoczenie i wtedy właśnie aktywuje się Twoja radość, więc otwórz się na to nowe i odważ się właśnie być podekscytowaną szczęściem, które właśnie wciąż na Ciebie czeka, bo Twoja prawdziwa miłość życia nadejdzie we właściwym czasie, więc zaufaj tej karcie, ale też yy, wykrzesaj, wykrzesaj z siebie trochę energii radości i po prostu pokieruj swoje życie w stronę też tych yy, energii szczęścia i cieszenia się z każdej chwili, z każdego dnia. Bo ten rycerz mieczy, on tutaj jest bardzo wymowny. On pokazuje, jak bardzo pogubiłaś czy pogubiłeś się w pogoni za karierą, za sukcesem, za osiąganiem celów. Ten twój rydwan wyraźnie ym, odwrócił się od asa denarów. Ym, a przecież nie chcesz odjechać z tej krainy szczęściarzy, tak? Tylko chcesz odnaleźć tą krainę szczęścia. Więc aktywuj też tą radość w swoim życiu. Nie pozwól, żeby stres i te wyzwania wieczne i pęd życiowy yy, zatrzymał Cię w trójce mieczy, bo widać wyraźnie, że potrzebujesz bardzo tego uleczenia i tych zmian. Te kielichy się tutaj przelewają, to Ty decydujesz, w którym miejscu jest ten właśnie złoty środek, czyli ten Twój wybór, ten Twój balans, w którym miejscu jest harmonia, spokój, szczęście i radość, w którym miejscu jest ten moment, kiedy możesz poczuć, że plan na szczęście rusza do przodu, bo paź buław tak naprawdę jest Twoim planem na szczęście i radość z życia. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Czytanie było ogólne, jeżeli potrzebujesz prywatnego czytania, zapraszam na kontakt mailowy, napisz swoje pytanie. Zrobię dla Ciebie prywatny rozkład kart w formie filmiku, wyślę na Twojego maila. Dzisiaj, kochani, wysyłam dla Was wszystkich mnóstwo pozytywnej energii. Zawsze warto mieć plan na radość życia i tego Wam właśnie życzę. I do usłyszenia. Zapraszam na kolejne rozkłady.